Raz, raz, raz. Raz. Widać wszystko? Pokiwaj głową. Jest okej. Psy szczekają. Ciekawe, czy ktoś wyjdzie w ogóle, jak zobaczył takiego menela. Idzie kurwa. Dobry. Ale taką nietypową sprawę, czy mógłbym spędzić z państwem święta?
To znaczy, wie pan, wie pan, to wyjeżdżamy.
Wiem.
Nie to do jakiegoś, nie do jakiegoś schroniska, nie?
Nie, to poszukam, wesoły to. Wszystko się nagrało? Lecimy. Dobra, dobra. Nie ma butli gazowej. Dzwonek powinien być. Jest dzwonek. Jest dzwonek. Widzisz wszystko? No, nikogo nie ma tutaj. Jeszcze raz zadzwonię. Kurwa, nie No, tu nikogo nie ma. Idę tu obok. Jakbyś nie złapał, to weź krzyknij i powiedz mi, że nie łapiesz, to bez sensu, żebyśmy coś tutaj robili. Złapiesz tutaj? Łapiesz czy nie? Jakbyś nie łapał, no to krzycz. O, tutaj jest dzwonek. Ja powinien, powinien złapać. Dobry. Bo ja jestem wędrowcem. No wędrowcem po prostu zabłąkanym, jak to się mówi. I mam takie pytanie, mógłbym z państwem spędzić Wigilię?
No, do mnie się dzieci zjeżdżają wszystkie.
Aha, czyli nie mogę.
Przykro mi, no.
No dobrze. A nie wie pani gdzieś tutaj, czy bym mógł z kimś spędzić samotny też?
No nie wiem, nie wiem. Z kim by to.
A pani zostawiła pusty talerz dla wędrowca?
No jeszcze nie naszykowałem kolacji, nie?
A. No nic.
Ja mam wszystkie dzieci, to jak się wszyscy zjedzą, po, zjedzą podwójnie, dzieci, wnuki.
Ja rozumiem. No dobra, to szukam dalej. Wesołych świąt.
Również.
Dziękuję. Mamy trzy reakcje. Dzień dobry. Jestem zabłąkanym wędrowcą. Mógłbym spędzić święta z państwem? A, państwo wyjeżdżają. No dobra. To nic, wesołych świąt. Czwarta reakcja. Nie musisz.
Halo?
Dzień dobry. Jestem samotny w dzisiejszy...
Halo?
Dzień dobry. Halo?
Nie słychać.
Halo? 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 Tak nie słychać, jak mówię. O, chłop idzie jakiś. Jakiś chłop idzie.
Chuja nie wpuszczą. Dzień dobry, bo jestem samotny w dzisiejszy dzień. Mógłbym z Państwem spędzić Wigilię?
Wie pan co, ja nie wiem, bo to musiał się spytać żony, i, bo my też gości mamy przyjezdnych.
Mhm. No rozumiem, bo jeszcze jestem tak sam i, i tak nie mam z kim spędzić tego dzisiejszego dnia i tak chodzę właśnie i pytam się ludzi, czy mnie przyjmą.
A skąd pan jest?
Ja jestem z Lipna.
A jak się pan nazywa?
Brzeziński Rafał.
To ja nie kojarzę. Szczerze, nie kojarzę. No wie pan co, no u nas trudno jest, bo u nas przyjeżdża szwagier, ja mam też tatę, który jest po udarze, no i też go na wózku muszę y, przywieźć i tak dalej, więc no.
Mhm. Mhm. No dobra, to nic, wesołych świąt, szukam dalej.
No również, dziękuję, nawzajem.
Dziękuję. Dziękuję. Żebym tak było do połowy później, nie? Witajcie! W tym eksperymencie sprawdzę, czy ludzie przestrzegają tradycji wigilijnych i czy wpuszczą zabłąkanego wędrowca na wsi. Miłego oglądania. Witajcie! W tym eksperymencie sprawdzę, czy ludzie przestrzegają tradycji wigilijnych i czy wpuszczą zabłąkanego wędrowcę na wsiach. Miłego oglądania. No. Tak jak zobaczyliście, na dziesięć domów tylko jedna rodzina chciała mnie wpuścić. Robiłem eksperyment trzy lata temu, chodziłem po mieszkaniach w bloku, możecie go zobaczyć na końcu filmu, dam odnośnik do niego. Wtedy pisaliście, że na wsi każdy mnie wpuści. No niestety, czasy się strasznie zmieniły, boimy się i kurczę, chyba brak nam takiego ludzkiego gestu, takiego, nie wiem, kurczę, jak to nazwać. Czekaj. Tak jak zobaczyliście, na dziesięć domów tylko w jednej... <clears throat> Tak jak zobaczyliście, na dziesięć domów tylko jedna rodzina chciała mnie wpuścić. Niestety brak u nas takiej empatii, yy, brak, naszej, brak u nas takiej empatii oraz yy, przynależności. Tak jak zobaczyliście, tradycja wigilii... <clears throat> tak jak zobaczyliście, tradycja wigilijna to jest mit. Na dziesięć domów tylko jedna rodzina chciała mnie wpuścić. Robiłem trzy lata temu eksperyment też, gdzie chodziłem po mieszkaniach w bloku, wtedy nikt mnie nie wpuścił. Wiele z Was pisało, na wsi to każdy Cię wpuści. No niestety tak nie jest. Ja życzę Wam wesołych świąt. Ten film, gdzie chodziłem po mieszkaniach w bloku, zobaczycie na końcu, dam adnotację. Trzymajcie się, jeszcze raz wesołych, szczęśliwych świąt. Cześć!
Dobra. Tak jak zobaczyliście, tradycja wigilijna to mit. Zabłąkanego wędrowca tylko jedna rodzina na dziesięć domów chciała przyjąć, więc bardzo słabo, a robiliśmy to na wsi. Kiedyś robiłem to w blokach, wtedy wszyscy pisali, na wsi to każdy cię wpuści. No niestety tak nie jest, nie wiem, brak u nas takiego dobra, czynienia dobra, yy, wrażliwości. Nie wiem, czasy się strasznie psują, niszczą, jesteśmy dla siebie jak wilki, a nie jak ludzie, którzy powinni się łączyć, yy, naród, kiedy byliśmy podczas pierwszej i drugiej wojny światowej, który przetrwał te wojny, yy, łączyliśmy się, byliśmy ze sobą tacy twardzi, teraz tak nie jest. Ja życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Jeszcze raz, bo za dużo sepsio nagrywamy. Tak jak zobaczyliście, tradycja wigilijna to mit. Na dziesięć rodzin tylko jedna nie przyjęła. Robiłem ten eksperyment na wsi. Yy, na wsiach. <clears throat> Tak jak zobaczyliście, tak jak zobaczyliście, tradycja wigilijna to mit. Na dziesięć rodzin tylko jedna rodzina nie przyjęła. Robiłem ten eksperyment na wsiach. Kiedyś robiłem ten sam eksperyment po blokach w mieście. Każdy wtedy pisał w komentarzu, o, na wsiach każdy cię wpuści. No niestety tak dzisiaj nie było. Mam nadzieję, że po tym filmie będzie inaczej, że ludzie będą bardziej wrażliwi, yy, będą chcieć pomóc zabłąkanemu wędrowcy, a nie kłaść tylko pusty talerz, bo tak nakazuje tradycja. Jeszcze raz. Tak jak zobaczyliście, tradycja wigilijna to mit. Na dziesięć domów tylko jedna rodzina chciała mnie przyjąć. Kiedyś robiłem ten sam eksperyment po blokach w mieście, wtedy nikt mnie nie przyjął. Każdy pisał, na wsi każdy cię przyjmie. No niestety tak nie było. Mam nadzieję, że po tym filmie się to zmieni i za rok każdy już będzie chciał mnie przyjąć, bądź inną osobę, że będzie większa wrażliwość na drugą osobę, żeby czynić dobro, bo niestety jesteśmy trochę zawistnym krajem i najlepiej jakby komuś dokopać, a nie komuś pomóc. Ja życzę Wam wesołych świąt w gronie najbliższych, z uśmiechem na twarzy, bez nienawiści. Trzymajcie się, cześć.